1 maja 2004 roku to data przystąpienia Polski do Unii Europejskiej oraz zanik granic w dotychczasowym kształcie. Z granicy odchodzą celnicy, Straż Graniczna, szlabany pozostają otwarte, a budynki puste. 2 maja 2009 roku ma miejsce otwarcie Galerii Kukuczka na Jasnowicach przez mecenasa sztuki, znawcę malarstwa oraz przyjaciela artystów Jana Kukuczkę.
Witam Państwa bardzo serdecznie na benefisie Galerii Kukuczka. Może w sposób o tyle nietypowy, że nie w galerii, tymczasem gościnnie wprowadza Państwa Tadeusza i Bogusławy Nowaków. Za tą życzliwość i zaproszenie dziękujemy. Dziękuję.
Witam bardzo, bardzo serdecznie. Jest to jubileusz galerii właśnie na ostatnim spotkaniu, na 69. w galerii, gdzie otwieraliśmy wystawę rzeźby Marii Banaś ze Słowacji, obecną tu dzisiaj. Mój przyjaciel Tomasz Nowak tak ad hoc powiedział: 70. robimy u mnie w Willi Laskowej. Jeszcze raz bardzo Ci serdecznie dziękuję.
O tym, co się działo w galerii, szczegółowo opowiedzą nam ludzie związani z galerią, jak choćby dr Michał Kawuloch. Opowie o tych, którzy odeszli od nas i krótko o legendach Beskidu Śląskiego opowie, o legendach zbójników karpackich też, no i o koronce pani Beacie Legierskiej, więc prosimy.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo się cieszę z tego spotkania. Dziękuję Panu Janowi za kolejne zaproszenie, tym razem właśnie w Willi Laskowej. No, piękne spotkanie, 70. to nam obrazuje, ile spotkań artystycznych, ile wernisaży już było. Natomiast właśnie galeria pana Jana Kukuczki, zresztą jak to dzisiaj już pięknie opowiedział, właściwie wyczerpująco, bo te cykle, o których też chcę dzisiaj wspomnieć, właśnie chciałem zaznaczyć, że oprócz tego nurtu beskidzkich integracji sztuki, to, że wiele współczesnych artystów jest zapraszanych, to, że mamy spektrum różnych stylistyk w współczesnej sztuce, to pan Jan właśnie chciał taki nurt, ja bym to powiedział, taki historyczno-muzealny, dotyczący naszego Beskidu Śląskiego i w ogóle gór. Także, proszę Państwa, kończąc, właśnie również pewien rys historyczny, muzealny w Galerii Kukuczka zakotwiczony w Beskidzie Śląskim i nawet zakotwiczony właśnie w tej takiej pierwotnej twórczości ludowej, którą symbolizuje koniokowsko koronka. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I proszę Państwa, pozostał nam jeszcze cykl Legendy Himalaizmu Światowego i lustra. A ten cykl przybliży nam profesor Ernest Zawada i jego tutaj proszę na środek.
Szanowni gospodarze, drogi Janie i szanowni Państwo. Cieszę się niezmiernie, że mam możliwość dla Państwa powiedzieć kilka słów impresji. Proszę wybaczyć, że nie będzie to dotyczyć tylko właśnie wcześniej przewidzianych kwestii związanych z projektem Himalaiści i lustra, ale moja impresja, wydaje mi się, jest bardzo istotna ze względu na fakt tego spotkania tutaj. Otóż przychodząc w to miejsce, zastanawiałem się nad tym, co jest ważne w życiu. W związku z tym tyle mojej impresji. Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Niemniej ja bym chciał zostać w tematyce, którą podjął pan profesor Zawada, mecenas, artysta, ten duet, że tak powiem. Na wstępie mieliśmy mecenasa Jana Kukuczkę, teraz poproszę artystę Piotra Jakubczaka. Jako że ja powoli będę kończył, za chwilę będzie koncert. Chodź, chodź Piotrze, mnie tu tyle razy twoje nazwisko padało, że byłoby tutaj, że niedorzeczności nie wyciągnąć cię. Krótko i na temat, a potem zapowiesz koncert. O. Ja wiem, że się wolisz malować, ale teraz powiedz coś.
Już się witałem z Państwem chyba dzisiaj. <laughs> Ja nie jestem mówcą, jak wiecie, ja maluję obrazy tylko, takie kolorowe. Artystą jest człowiek, który zostawia po sobie znak. Jedni go kreślą na wodzie, drudzy na piasku, drudzy na betonie. A prawdziwym artystą zostaje ten, który zostawia znak w ludzkim sercu. Dziękuję.
Ja nie chciał gadać.
Mamy zapowiedzieć koncert, tak?
No właśnie.
Mój przyjaciel Piotr Dobrówka z Radomia. Poznaliśmy się kiedyś na plenerze na Mazurach gdzieś tam. Nie widzieliśmy się parę lat. Zdążył się ożenić z fajną dziewczyną, Natalią. Świetną skrzypaczką, jedną z lepszych skrzypaczek w Polsce. Niestety ona nam dzisiaj nie zagra. Przepraszam Państwa najmocniej, gdyż jest ósmy miesiąc ciąży i dziecko, gdy Natalia bierze skrzypce, zaczyna je kopać po prostu. <laughs> Ale bliżej to przybliżę Piotr Dobrówka i Natalia. Zapraszamy na koncert. Zapraszam na koncert, Piotrze. Dziękuję za że przyjechałeś.
Zaśpiewam Państwu kilka piosenek różnych, żyjących poetów i nieżyjących, swoje autorskie. Część przywiozłem z małego miasta pod Warszawą, które nazywa się Radom. Będę śpiewał o życiu, śmierci, miłości, macierzyństwie, Bogu. Zapraszam Państwa.
Pośrodku oceanów, w mroku dookoła, zdany na pastwę losu i kaprys przypadku, tryby dni swoich w trudzie obracam, mozolnie jak galernik strącony na samo dno statku. I tylko świeci słabo jak księżyc na fali, jak widmo zgasłej gwiazdy w głuchej atmosferze. Ta myśl jedna, od której serce jak dzwon wali, że jest cel i jest słońce, słońce, w które wierzę. Żeby nie było tak, że od razu te wszystkie piosenki suną w tę stronę tego cięcia żył, o którym mówiłem na samym początku, zaśpiewam Państwu piosenkę o przyjaźni tak naprawdę, a w tle oczywiście pojawia się samotność, jak to zwykle w wypadku nieszczęśliwych artystów podradomskich bar. Głodny jak pies. Dziś rano mój budzik uparł się, by nie dzwonić. Zatrzymał wstać wskazówki na czwartej pięć, choć właśnie tego dnia wcześniej musiałem wstać, a potem jak pies z kanapką na przystanek musiałem gnać. Autobus uciekł, a ja w deszczu musiałem stać. Bo ja głodny jak pies, zapalam papierosa, wciąż szukam gdzieś sam nie wiem czego. Bo ja głodny jak pies, zapalam papierosa, wciąż szukam gdzieś sam nie wiem czego. Spotkałem wczoraj kolegę, z którym przez kilka lat w ławce siedziałem i chociaż wpadł, to z syna był dumny tak bardzo, że mnie teraz nie poznaje.
A ja głodny jak pies, zapalam papierosa, wciąż szukam gdzieś sam nie wiem czego. A ja głodny jak pies, zapalam papierosa, wciąż szukam gdzieś sam nie wiem czego. Inni już mają żony i dzieci, a ja mieć spokój i wolny czas wolę i stare dżinsy, co nadają się na śmieci. Ja ich zasady wszystkie. Bo ja głodny jak pies, zapalam papierosa, wciąż szukam gdzieś sam nie wiem czego. Bo ja głodny jak pies, zapalam papierosa, wciąż szukam gdzieś sam nie wiem czego i gdzie.
W Bielsku Białej. Żebyście Państwo, jak zejdę z tej sceny, żebyście mieli takie oczyszczone serca, żebyście myśleli, że wszystko jest dobrze i będzie tylko lepiej, żebyście się jutro obudzili wypoczęci, uśmiechnięci i przeświadczeni o tym, że świat jest piękny i trzeba o niego walczyć po prostu. Zapadaj, dobranoc. Piotr Dąbrówka, dziękuję Wam pięknie.
Zapadaj dobranocy, litościwie skrywaj te usta wpół otwarte, zęby poczerniałe, gardła kłamliwe, z których się wyrywa krzyk mara, co nam na wątpiach zleżały. Zapadaj dobranocy, zapadaj, zapadaj dobranocy, zapadaj.
Pięknie Państwu dziękuję i przepraszam.
Tomku, a teraz bardzo bym Ci chciał serdecznie podziękować Twoim wszystkim, każdemu z osobna, i synowi za tak wspaniałe, eleganckie przygotowanie 70. spotkania galeryjnego, tego benefisu. Po prostu wydaje mi się, że i taka propozycja, żeby częściej te cudowne mury gościły dzieła i artystów. I ja myślę, że jeżeli tak zrobimy, a zgodzi się, to też będzie w pewnym sensie moim takim podziękowaniem dla tego miejsca.